Nauczmy się teraz zatrzymywać obroty i zmieniać kierunki wirowania. Chłopak rozpoczyna od prawej nogi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zatrzymuje się w miejscu, pozwala dziewczynie wykończyć ruch, po czym rozpoczynamy obroty w przeciwną stronę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zatrzymanie i ponownie w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Trzy, raz, dwa, trzy. I teraz możemy spróbować już po kole, wirując raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Hopa, tita i w drugą. Hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy, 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 trzy, raz, dwa, ta, ho.